Witamy bardzo serdecznie w konglomeracie podcastowym. Witamy z Kapitularza dwa tysiące dwudziestego piątego. Tradycją zawsze było, że coś tutaj nagrywaliśmy, raz mniej, raz więcej. Ostatnio był to pojedynczy zeszyt Chewbacca, który w sumie już niedługo w Polsce powinien się ukazać w ramach albumu z Wielkiej Republiki. Dzisiaj też będziemy mówić o Gwiezdnych Wojnach, a mówi do Was Hubert Spandowski, Michał Rakowicz, cześć!
Cześć Mando, witamy Was.
No i dzisiaj nie siedzimy na zewnątrz, bo w sumie taki chłodniejszy poranek, tylko sobie usiedliśmy w salce prelekcyjnej, więc pewnie też jest klimat, bo salka pusta i jest pogłos, więc słyszycie, że konwentowe e, nagrywanie. No i dzisiaj będziemy rozmawiać o komiksie, który już jakiś czas temu w Polsce się ukazał, ale no mieliśmy go cały czas w zaległościach, czyli Lando.
Wszystko albo nic.
Tak jest.
Double or nothing, jak to w oryginale brzmi. I tutaj za scenariusz odpowiada Rodney Barnes. To jest gość, którego w Polsce w sumie za dużo Gwiezdnych Wojen nie wyszło, bo chociaż w sumie źle mówię, bo on niewiele napisał, ale w sumie to, to sporo wyszło, bo on odpowiada za Mandalorianina, ale także za Ahsokę i te takie rzeczy związane z, właśnie z filmami. I on też, z tego co pamiętam, odpowiada za świeżutką miniserię, czyli to polowanie na Sokoła, bo Disney właśnie taki komiks nam proponuje, czyli uzupełnienie do epizodów siedem dziewięć o Hanie Solo i o Lando. A za rysunki odpowiada tutaj Paolo Villanelli, o którym wielokrotnie mówiliśmy w tych naszych podcastach, bo on rysował i przy Gwiezdnych Wojnach tych, tej głównej serii, i przy Łowcach Nagród, i przy Wielkiej Republice, między innymi w komiksie Blade, także no to jest rysownik świetnie nam znany.
I ten komiks całkiem ładnie wypada wizualnie, ale może to jeszcze rozwiniemy. E, mieliśmy już jeden komiks Lando na samym początku, gdy Marvel startował z Gwiezdnymi Wojnami.
Tak, tak, tak.
No wtedy był taki trend, który w sumie nie wiem, czy on się jeszcze utrzymuje, że każdy komiks miał tytuł e, z jakąś postacią, czyli była Princess Leia, był Kanan, był Lando i tak dalej.
I ten komiks ma takie samo logo, więc może, bo ja tak pamiętam, że gdy ten komiks wyszedł, to takie oceny były raczej średnie, ale
No on chyba wychodził pod Solo w ogóle, nie? Bo to był dwa tysiące osiemnasty rok, no.
no tak, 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 no mniej więcej to, ale może dlatego, że oczekiwania też były pewnie bardzo duże, bo jak dostajesz komiks po pierwszym Lando z tym samym logo co Lando, to, to można się odbić, jeżeli oczekujesz tego samego, bo tamten komiks był mroczny, był zupełnie inny klimatycznie.
Tak, tak.
Ten jest komiksem raczej wesołym, bo tak jak powiedział Jerry, on jest pod film Solo, więc widzimy tego Lando, który był przed Solo. Lando, który ma jeszcze Sokoła Millennium, Lando, który chce tam sobie zbudować jakiś hotel, kasyno, Lando, który co rusz zmienia pelerynki, nagrywa swoje e, podcasty, kroniki Lando Calrissiana, no i <laughs> cały czas sprzecza się z tą swoją droidką L trzy. E, I fabuła wygląda tak, że e, mamy jakąś planetę, która została zniewolona przez e, Imperium. E, Oni pracują w fabryce, mieszkańcy tej planety, których już tam, no, ich, ich, no, zostali całkowicie pod butem Imperium zgnieceni, pracują w fabryce jakichś tam odpadów, mielenia droidów, no nie wiem, co oni tam z nimi robią. I e, ojciec e, pewnej bohaterki no chce tam wywołać rewolucję. Ona wraz ze swoją ekipą szuka kogoś, kto przeszmugluje broń na tę planetę, żeby oni mogli w pewnym momencie, gdy następuje zmiana warty na tej planecie imperialna, żeby mogli stanąć do walki w obronie swojej planety. No i tym kimś oczywiście jest Lando Calrissian, któremu średnio się chce wychodzić na, przed reflektor Imperium, ale jako że Lando Calrissian, jak to Lando, długi ma spore, a ludzie, którym jest winny pieniądze, no mają go na swoim celowniku, podejmuje się tego zadania, aby przeszmuglować broń na planetę, a jak się okazuje, zadanie się upgrade'uje z czasem, bo będzie musiał z nimi również walczyć, a tak naprawdę nawet przekonać ich swoją przemową do walki, bo okazuje się, że mieszkańcy planety wcale tacy chętni nie są. I jest to taki komiks przygodowy z, z masą żartów słownych.
No tak, tak mówiłeś, że nie pamiętasz fabuły, a <laughs> poszło ci bardzo ładnie streszczenie. No to jest w sumie bardzo ważne to, co wspomniałeś, czyli że to jest przygodówka i to przygodówka bardzo mocno z jajem. I To, to, co powiedziałeś, że można się trochę odbić, to ja się przyznam, że trochę tak miałem, jak go pierwszy raz przeczytałem, bo ja ten komiks <laughs> chyba czytałem łącznie trzy albo cztery razy, bo przez wiele miesięcy żeśmy się zbierali, żeby go nagrać, więc tak co, co jakiś czas do niego wracałem i za każdym razem, kiedy do niego wracałem, to on mi się podobał bardziej. I, i w, tak naprawdę, kiedy teraz krótko przed tym naszym nagraniem do niego powróciłem, to w ogóle ubawiłem się jak prosie, bo to jest trochę właśnie specyfika i, i kwestia tego, że trzeba złapać moim zdaniem tę konwencję. Jeżeli się to złapie, to tutaj ten humor naprawdę bardzo fajnie działa, no bo Lando jest no, bardzo pod film zrobiony. To jest właśnie taka postać wygadana, wyszczekana, pewna siebie, cały czas się przekomarzająca z różnymi bohaterami i tego humoru jest bardzo dużo. I z jednej strony mamy running joke'i, bo nie wiem, kwestia prezencji i peleryny Lando to po prostu jest...
No i jego dzienniki, nie?
<laughs> Tak, tak.
To też jest, <laughs> w których on mówi w trzeciej osobie, o sobie opowiada różne rzeczy, a za, zazwyczaj jest przy tym jakiś świadek, który to może skomentować.
Tak, jego dzienniki właśnie. Tak, tak, dokładnie. Czyli mamy tutaj pelerynkę, mamy te podcasty jego, które są oczywiście bardzo ważne i nie powinno się mu przerywać. Mamy dużo humoru opartego na różnego rodzaju interakcjach Lando z postaciami wokół niego, bo już pierwsze spotkanie z naszą główną bohaterką, która mu daje zlecenie, kiedy ona się go pyta, czy, czy Lando Calrissian, to, to pierwsze, co mówi Lando, to zależy, kto pyta, bo od tego zależy odpowiedź na, na zadane pytanie. I, i tutaj tego humoru jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i to jest komiks bardzo mocno oparty z jednej strony na tej akcji, bo tutaj cały czas się coś dzieje i w zasadzie nasi bohaterowie, nie wiem, ciągle uciekają przed kimś, czy w Sokole, czy gdzieś tam na planecie już, ciągle władują się w tarapaty. I też bardzo mocno na dialogu, bo nie ma co ukrywać, że to jest w sumie jak na taką przygodówkę, przynajmniej ja mam takie wrażenie, nie wiem na ile się zgodzisz, komiks mocno taki gadany, nie? Że tego dialogu jest bardzo dużo i tu się postaci cały czas przerzucają jakimiś one-linerami, jakimiś tekstami do samego końca, nawet właśnie jeżeli, nie wiem, są już ostrzeliwani, to po prostu cały czas on się skrzy humorem.
Mhm. Ja się nie odbiłem od tego komiksu, żeby było jasne. Ja mniej więcej wiedziałem, żeby nie oczekiwać tego, co było poprzednio. Ja też czytałem go kilka razy, ale nie w całości. Ja zaczynałem go trzy razy i tak mniej więcej ponad połowę za każdym razem dojechałem, ale jako że coś tam się w życiu działo, to nie kończyłem. Ale on mi się od pierwszego czytania podobał, bo to się czyta tak lekko, tak fajnie, tak przyjemnie. Ten humor, jak to bywa w Gwiezdnych Wojnach komiksowych, bardzo często gra na jednej nucie.
Ale jak to bywa w Gwiezdnych Wojnach komiksowych, on bardzo często się nie nudzi. I chociaż to jest pięć zeszytów, to nawet jeżeli to są cały czas te same docinki, w sensie w tym samym stylu, między Lando a L trzy, to to cały czas bawi.
Tak, to prawda.
Bo oni tam sobie jadą równo po bandzie w tym Sokole. L trzy jest takim droidem, który tam skomentuje wszystko, czy to jednym wyrazem, czy jednym zdaniem, skomentuje w punkt. Lando się raczej na to nie obraża, tylko brnie w swoje. A na to wszystko wchodzi ta trzecia bohaterka, bo nasz Lando nie chce współpracować z jej całą ekipą, bo mówi, że gdyby byli dobrzy, to byś nie przyszła do mnie i tylko ty ze mną możesz jechać. I to jeszcze pogłębia ten humor, bo ona jest no i dwie na jednego, ale też ona jest na początku tym głosem, który przyszedł z zewnątrz i został w to wrzucony.
Są dwie na, jed- na jednego tak naprawdę.
I ona tam, wy tak zawsze, nie? <laughs> No.
Tak, tak, tak jest, no.
I tak trochę to obserwuje i komentuje to po swojemu, gdzie weszła nagle w tę relację, która jest już silna od dawna i ugruntowana i tak ona działa, nie? Ale ona też bardzo szybko się dopasowuje do sytuacji i tak jak mówił Jerry, jest dwie na jednego. I mi ten humor grał do końca. To jest tak przyjemny, lekki komiks pod tym kątem, że tam się można wielokrotnie spłakać ze śmiechu i, i, i przez niego płynąć i się tym bawić i cieszyć te, tym, co czytamy.
Tak, no bo tutaj do samego końca właśnie też jest to pomysłowe, bo na przykład ty wspomniałeś, że w, w końcówce Lando musi y, zarzucić mowę motywacyjną i po prostu to jest taka scena, to jest tak rozrysowane, bo on dostaje zadanie, że ma zmotywować tutaj ludzi i zaczyna przemowę tak właśnie jak powinien, patos w ogóle, tak, że podejmujcie walkę i w którymś momencie jest taka nawet, jest kadr, jak ta bohaterka mu pokazuje kciuki w górę z uśmiechem, bo tak ładnie zaczął, a on nagle zaczyna tam historię, co mi przypomina, jak kiedyś uciekałem nago, znaczy nie uciekałem, tylko ewakuowałem się w pośpiechu z domu pewnej, pewnej kobiety, bo nakrył nas jej mąż czy partner i w ogóle zaczyna całą taką opowieść i wszystkie postaci nie wiedzą, co ze sobą zrobić, po czym nagle tak, yes, yes, go, nas na Imperium, nie? Także po prostu tutaj jest dużo takich właśnie odjechanych pomysłów komediowych.
No a sama ta akcja też nie nudzi, bo umówmy się, to jest pięciozeszytówka, a oni chyba już w drugim zeszycie trafiają na tę planetę. No więc trzeba trochę tam dorobić różnych rzeczy, więc no dorzucamy frakcję, która jest w jakiś sposób zła na Lando. Powód nieważny, czy tam kiedyś ich wystawił, czy im coś wisi, czy co. No i z nimi mamy problem, nie? Oczywiście skoro mamy fabrykę droidów, to to też możemy wykorzystać, że Lando ucieka z więzienia, rozczłonkowując jednego z droidów, co bardzo rozzłoszcza L trzy, która mu to wypomina potem na każdym kroku, nie?
Mhm, tak.
I to jest, to jest całkiem dobrze napakowane, bo to Nawet jeżeli widzimy, że no czymś tu trzeba było dobić, tutaj trochę jeszcze strzelanki w tym miejscu, tutaj jakiś pościg w tym miejscu, to to mi, mi się to cały czas czytało płynnie. Nie miałem takiego momentu, że Jezu, trochę nudzi w tym momencie.
No a też moim zdaniem to, co ten komiks robi dobrze, co też nie zawsze jest oczywiste, to to, jak on podbudowuje Lando i L trzy pod film. Bo to w sumie jakby sprowadzić do tego, co jakby finalnie do czego to prowadzi, czyli do tego, że Lando traci Sokoła, czyli tak naprawdę złośliwie by mogli zasugerować, że to jest geneza tego, dlaczego Sokół jest uwięziony w Solo i już jakby Imperium położyło na nim łapy, no bo trochę do tego się ten komiks...
Ale to trochę tak jest, bo tutaj masz tę scenę, która jest w Solo.
Tak, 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 tak.
W Solo, w Solo Lando, z tego co pamiętam, no dawno nie widziałem, pojawia się pierwszy raz w tym futerku, na tym parkingu imperialnym, żeby zabrać swojego sokoła.
Mhm, tak.
I tutaj jest do tego podprowadzenie, tutaj jest to, jak oni go odzyskują.
Tak.
A oprócz tego komiks kończy się sceną e, gry w sabaka, czyli no nie wiemy, kto podejdzie, ale Lando siedzi przy stole, co też jest w sumie fajnym zakończeniem.
Tak. Tak, ale to, co mi się też bardzo podoba pod kątem filmu, to to, że my tutaj dostajemy jednak pogłębienie całej relacji pomiędzy Lando i L trzy.
No, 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 no.
A to jest super, bo my to chwaliliśmy w filmie, chwaliliśmy to też w paru innych momentach, kiedy gdzieś tam jakieś no, nawiązania właśnie do postaci L trzy się pojawiały, no bo takie rzeczy były i ten komiks moim zdaniem bardzo zmyślnie, prostymi niby środkami, prostymi patentami, ale obudowuje relacje tych postaci, no bo jednak w Solo Lando i L trzy, no to były postacie, o której czuło się, bo to filmowo moim zdaniem też było dobrze zrobione, że czuło się, że oni mają ze sobą określoną relację i też określoną przeszłość, a ten komiks bardzo zmyślnie to dobudowuje, także pod tym kątem moim zdaniem to też tutaj twórca się wywiązał.
Tak jest. Ja tu nie mam nic więcej do dodania. Naprawdę yy, uważam, że jak ktoś chce się po prostu pobawić taką przygodówką fajną, to, to jest doskonały komiks do tego.
No i rysunkowo Villanelli, no moim zdaniem on się też tutaj sprawdza, bo to, co też podkreślamy cały czas, tu jest bardzo dużo akcji, cały czas bieganie, skakanie, strzelanie, pościgi i przerywniki różne jakieś statyczne, gdzie też się lokacje zmieniają i on się sprawdza. Zresztą no my tego, tak jak mówię, no z tym rysownikiem w Gwiezdnych Wojnach spotykaliśmy się już wielo, wielo, wielokrotnie i ja sobie nie przypominam komiksu jego autorstwa, który by mnie jakoś tam rozczarował. Tutaj to wypada fajnie, trochę ma okazję się pobawić z, nie wiem, strojami Lando, właśnie jakimiś takimi rzeczami, plus te wszystkie szelmowskie uśmiechy, pozy Amanta i tak dalej. No naprawdę to, to wypada tutaj też fajnie.
No, ja jestem zadowolony z tej, z, z tej warstwy graficznej. Tutaj znów, no, żeby było jasność, jeżeli ktoś ma jeszcze w pamięci starego Lando, a to w sumie już tyle czasu minęło, bo to zaraz dziesięć lat będzie albo już minęło, to, to jest zupełnie inny wizualnie komiks, więc gdyby ktoś tak oczekiwał tego samego, a nie sądzę, nie powinien raczej, to, no to tutaj mamy kolorowo i wesoło bardziej, a tamten był taki mroczny, ciemny, cięższy, ale to pasuje doskonale do tej historii i co prawda nie mam w głowie na przykład jakichś takich charakterystycznych, cześć, już kończymy, nie mam w głowie jakichś takich charakterystycznych kadrów, które by mi... Chodź, chodź jak chcesz. <laughs> A jak nie chcesz, to nie chodź. <laughs> Przepraszamy, przyszła koordynatorka nasza. Nie mam w głowie jakichś takich charakterystycznych kadrów, które by mi zostały, ale też nie mam nic, co by mi w, w tym, w lekturze tego komiksu przeszkodziło. Tak, żeby było złe albo coś.
No, no ja tutaj już w zasadzie nic nie dodam. No, ku mojemu lekkiemu zaskoczeniu, bo szczerze mówiąc, kiedy ja w ogóle siadałem do tego komiksu, no to umówmy się, się spodziewałem trochę popierdółki, no bo, no bo to tak jest, nie? Te wszystkie komiksy, które są robione pod film, pod jakiś produkt, no to czasem mają ten taki vibe, że wiecie, że się spodziewacie takiego korpoproduktu najniższych lotów, który ma tylko nam e, dopowiedzieć rzecz, która jest absolutnie nieistotna i zbędna. I oczywiście może trochę tak jest, bo my przecież nie potrzebowaliśmy wiedzieć, jak dokładnie Lando Sokoła stracił, ale to jest naprawdę komiks, który bardzo dobrze sprawdza się pod kątem filmu, a i przede wszystkim daje tonę, tonę fanu i tonę rozrywki w trakcie lektury, także no ja od siebie bardzo polecam.
No i nie mam przy sobie tego komiksu, ale z tego co pamiętam tradycyjnie, bo to bardzo często w Gwiezdnych Wojnach miał fantastyczne okładki, które ogrywały karty Sabaka, które były, mają ten geometryczny, charakterystyczny kształt.
Tak, to prawda.
Gdzieś tam były podzielone na dwie części, na przykład twarz Lando i jakiś właśnie fragment. I, no i głównie tym Sabakiem grały. Bardzo fajne.
Tak, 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 tak. No zresztą w ogóle no Lando w sumie ma szczęście, no bo my chwaliliśmy ten komiks Soula, chwalimy to, co cały ten ark, który Lando ma w Gwiezdnych Wojnach teraz. No i okazuje się, że tutaj też komiks dostał bardzo dobry ze swojej przeszłości, także no ma niezły streak w tego komiksowego Sabaka, można powiedzieć.
No dobrze, i to by było na dzisiaj wszystko. My zaczynamy drugi dzień konwentu, a was, moi drodzy, nie mam puenty, życzymy wam miłego dnia. Dziękujemy, do usłyszenia, cześć.
Dzięki. Cześć, cześć.
You finished? That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do? It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!